Siemanko wszystkim w tym przykrym spotkaniu dzisiejszym. <clears throat> Nagrywam to tak późno. Po prostu musiałem to dzisiaj nagrać. W związku z moim banem od Sir Mirona, zaraz wam tu pokażę. O, konto zostało zablokowane. No, na trzy lata około ban od tego właśnie debila tutaj. Symiro, no i stwierdziłem, że sram na tą grę. Zahak, gracz o imieniu Zahak wie, jak to jest, ponieważ dostał też od tego debila bana. Ym, chcę, żebyście mnie odbanowali. Chciałbym, żebyście mnie odbanowali yy, w ciągu tygodnia. Jak nie, to po prostu yy, możecie się spodziewać w ogóle sprawy w sądzie. Yy. Tak, chcę zrobić wielką awanturę o takie coś, bo ponieważ to, to, to jest w ogóle niesłuszne. No, nie ty, niesłuszne, co ja mówię. Nie ten, niesprawiedliwe. Przepraszam, w ogóle mam gorączkę dzisiaj i mam kaszel, ale musiałem to nagrać. Bardzo chciałem to nagrać, żeby wam powiedzieć coś ode mnie i jak masz jakieś dowody, to nie wiem, wyślij mi na maila. Wstawię go, mój mail podam w opisie tego filmiku. Mm, tylko tyle mam do przekazania. Przypominam, że jak za tydzień nie zostanę odbanowany, to możecie się spodziewać sprawy w sądzie lub również zniknięcie margonem z sieci. Mm, więc mm, tylko tyle mam do przekazania. Więc do widzenia wszystkim, dzięki za uwagę. Cześć!